Siema, siema, senzu nie ma. RZYSZT wyciera.
Nie no, tylko piasek dał, nie? TOMIX.
RZYSZT.
Dzisiaj niesamowita akcja się stała. Nie wiem, czy w ogóle nam się to kiedyś w głowie mieściło, ale jedziemy odebrać całkiem sporą rzecz od naszego sponsora.
Tak, mamy nowego sponsora, ale jakiego i o co chodzi, zobaczycie zaraz, bo nie ma co przedłużać, nie? Idziemy?
Nie, pamiętajcie tylko o kasowaniu biletów, dobra? Bo nie ma jazdy na gapę, czyli like, komentarz, subskrypcja i dzwoneczek. Tak?
Koniecznie.
Lecimy i widzimy się za chwilę.
No.
No, za chwilę się widzimy. <laughs>
Moi drodzy, mamy dla was specjalnego newsa. Dzięki pomocy CUPRA Plichta w Gdańsku będziemy mieli możliwość... Co Krzysiu, będziemy mieli możliwość?
Podróżowania komfortowym autem na treningi z zawodnikami, które chcemy właśnie dla Was robić, ale nie tylko. Także będziemy możliwość mieli też przemieszczania się z miejsca na miejsce w bardzo komfortowym, nowoczesnym aucie Cupra Formentor. Dzięki uprzejmości Cupra Plichta takie auto będziemy mieli. Natalia powie kilka słów.
Na początek chciałam zaprosić do studia na Letnicy, nowo otwartego Cupry. Jest to CUPRA Studio Gdańsk, a chłopacy będą mieli okazję jeździć wyjątkowym Cupra Formentorem. Cupra jest marką bardzo lifestyle'ową. Jeżeli chodzi o ten model, ma on silnik 2.0 310 koni mechanicznych. Jazda jest bardzo komfortowa, mamy kilka trybów jazdy. Możemy traktować to jako samochód rodzinny, jako samochód stricte sportowy. Tryb komfort będzie to jazda komfortowa, zawieszenie się dopasowuje do jazdy. Jeżeli przełączymy sobie na sport, jazda będzie bardziej sportowa, natomiast na trybie Cupra auto całkowicie się usztywnia i możemy naprawdę nim sobie fajnie poszaleć.
Teraz czas na uroczysty moment, czyli przekazanie kluczyków, kwiatów z pięknej pracowni florystycznej Cięte Piękno.
Kluczyków.
Jestem wzruszony i podekscytowany.
Bo dziś są walentynki. Dziś są walentynki, jakby co.
To pod te walentynki
Tak.
Materiał wychodzi później, ale dziś są walentynki.
kwiaty. Ja chciałam przekazać tutaj od Plichty w Gdańsku breloczek, smycz, katalogi, bluza, koszulka. Te akcesoria też można zakupić u nas w salonie.
Tak jest. Dziękujemy.
A ja tutaj przekazuję bukiet z okazji walentynek bezpośrednio od firmy Cięte Piękno.
O, dziękuję pięknie.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
No i super. Także słuchajcie, kochani, Będziecie teraz na pewno we vlogach mogli oglądać, jak to auto się prezentuje. No i zapraszamy do salonu Plichta w Gdańsku, jeżeli będziecie chcieli sobie skonfigurować własne auto.
No dobra, nam nie pozostaje nic innego jak skoczyć w ten przepiękny pojazd i gnać przed siebie. A możecie w komentarzach napisać, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego auta, jeżeli chcielibyście umówić się na jazdę testową, no to zostawiamy kontakt do Natalii, która jest Cupra Masterem.
Pod filmikiem będzie. Pod filmikiem na dole będzie kontakt.
Więc no co, lecimy. Zobaczcie, jak to auto się prezentuje w ruchu.
Damy Wam fajne ujęcia.
No, także jak się, Krzysiu, czujesz na świeżo po odebraniu tego auta?
Super, tylko czegoś mi brakuje, żeby się wpasować tutaj w klimat, co? Jakaś koszula i tak dalej, trzeba by coś ubrać takiego kuprowego, nie?
No to co? No dobra. No co?
I
Lepiej.
to co, jak Wam się podoba autko, którym będziemy dojazdy robili na treningi? Piszcie w komentarzach, do kogo tym autem mamy pojechać, dokładnie.
Napiszcie, do kogo mamy pojechać pierwszego.
Wybierajcie. A raczej celujemy teraz aktualnie w prosów, ale nie tylko. Nie tylko.
Jakiś fajny zawodnik, który ma coś ciekawego do powiedzenia i jest perspektywiczny, chętnie z nim zrobimy trening, pogadamy.
Fajni zawodnicy, ciekawi. I może się pościgamy, jak ma jakieś auto. No 300 koni trzeba wykorzystać, nie? Zobaczymy, czy to jak to się w praktyce przekłada.
Zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy.
<laughs>
Wsiadamy i robimy sobie przejażdżkę.
Rundkę.
No, dokładnie.
Jak wrażenia, Krzysiu?
No cóż, zajebiście, no. <laughs> Nigdy bym nie sądził, że będziemy mieli okazję po prostu używać auta w zamian za reklamę, no nie? Także no.
W sumie takie małe marzenie chyba, co? Żeby, kurde, mieć auto, wiesz, po prostu do użytku jeszcze takie zajebiste.
No. To... No ja zawsze tak myślałem o czymś takim, że fajnie by było, no nie? Ale myślałem, że trzeba mieć dużo więcej, wiesz, nie wiem, wyświetleń albo coś takiego, no nie? Ale tutaj TOMIX akurat załatwił.
Także duże brawa dla niego.
Dawajcie bilety kasujcie dla Tomixa.
Dla Tomixa kasujcie bilety w tym odcinku.
Jak ja lubię jak ktoś o sobie w trzeciej osobie mówi.
I brawa dla Tomixa.
Dawajcie dla Tomixa łapki w górę, bo Tomix to jest najlepszy kozak, nie?
Tomix to jest ziom.
Wiecie co Tomix, nie?
Teraz Tomix to jest najlepszy ziom na kanale Senzu.
Teraz mnie lubisz?
Teraz dopiero go lubię.
Teraz mnie lubisz.
Bo załatwił dobry deal.
Dobra.
Ale słuchajcie, naprawdę piszcie w komentarzach, bo my już mamy pewne plany i pewnie za 2 tygodnie już się gdzieś tym autkiem wybierzemy. A piszcie, gdzie byście chcieli, z kim byście chcieli, żebyśmy zrobili trening. To mogą być też nie tylko mężczyźni, to mogą być też kobiety. Jeżeli byście chcieli, żebyśmy z jakąś, że tak powiem, <laughs> utytułowaną zawodniczką zrobili, albo znającą się na pewnych grupach mięśniowych zawodniczką i chcielibyście, żebyśmy przestudiowali jej trening, to też piszcie to, nie?
No jasne, że tak.
W komentarzach. Wtedy wsiadamy w Cuprę z salonu Plichta koło stadionu w Gdańsku.
I lecimy. Dokładnie tak. Gdańsk, Letnica, Plichta
Słuchajcie, są tylko dwa salony Cupry w Polsce.
w Polsce.
Nie takie narożne gdzieś tam po prostu, wiecie, tylko przestrzeń jakaś wynajęta w galerii handlowej, tylko salon, mówimy o salonie prawdziwego zdarzenia. Cupra to jest nowa marka i no mamy okazję, kurde, naprawdę podziwiać sposób wykonania wnętrza, jakość, dbałość o detale, naprawdę. No nie będę tutaj reklamował, sami zobaczyliście to na pewno już na przebitkach, ale
Będziesz reklamował, k***a, mówię ci. <laughs> Dobra, mordy, dzięki bardzo. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapkach i widzimy się w naszym aucie w następnym filmiku.
Nara!